Kleją, szyją i oprawiają, a jak trzeba, szukają zaginionych stron. W sanockim areszcie śledczym osadzeni naprawiają książki.
Najważniejsze są chęci. Osadzony musi chcieć nauczyć się tego fachu, ponieważ przychodzą oni do nas bez takich umiejętności. Oczywiście pomocne są jakieś zdolności manualne, ale najważniejsze są chęci. Jeżeli ktoś posiada chęci, trochę zdolności, jest tutaj dużo czasu, koledzy chętnie pomogą, jeżeli nie, to prowadzimy kursy przyuczające do takiego zawodu i wtedy można już potem dalej samemu kształcić się i doskonalić w tym fachu.
W małej pracowni jednocześnie pracuje najwyżej trzech więźniów. Fachu uczyli się od starszych kolegów. Pracują społecznie i choć to nie jest łatwe zajęcie, to sami zapewniają, że mają z niego dużą satysfakcję.
No, mi to sprawia satysfakcję i to też, że szybciej czas płynie, nie patrzy się po prostu na to, że trzeba jeszcze tam odbywać karę, tylko po prostu no, lepiej jest spędzać czas tutaj w pracy, niż siedząc na sali i nic nie robić.
I tak zreperowane książki trafiają na półki Miejskiej Biblioteki Publicznej w Sanoku. Współpraca między placówkami trwa już 9 lat. Dzięki pracy więźniów do czytelników wracają naprawione książki, które mogą służyć przez kolejne lata.
Biblioteka zakupuje materiały potrzebne do naprawy książki. To jest klej, tapeta, tektura. My po prostu dostarczamy ten materiał do aresztu i tam już się odbywają dalsze procedury. Dla biblioteki to jest bardzo korzystne ze względu na to, że dajemy książki do naprawy z literatury pięknej, z literatury popularno-naukowej, gdzie książki są, gdzie już nie ma nowych wznowień, wydań i po prostu w taki też sposób ratujemy, żeby czytelnicy, użytkownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej mogli dalej korzystać.
Z pomocy więźniów od 2 lat korzysta także drugie liceum ogólnokształcące. Dla szkoły więźniowie naprawiają głównie lektury. Dla drugiego LO to spora oszczędność. Za naprawienie jednej książki u introligatora trzeba zapłacić około 30 zł. Więźniowie zrobią to za grosze.
Bardzo jesteśmy zadowoleni, książki zostały naprawdę bardzo dobrze odnowione. Jest to dla nas niezwykła oszczędność, <clears throat> bowiem książki klejone są, prawda, tańsze, ale użytkowalność jest ich do 2-3 lat. Natomiast taka książka na pewno <laughs> pobędzie jeszcze z 20 lat dobra.
Warsztaty pozwalają im wyrobić w sobie nawyk pracy, nabyć pewnej systematyczności w wykonywaniu zadań, pozwalają im zaplanować pewne swoje działania oraz też wyznaczając sobie cele, jeżeli chodzi o doskonalenie swoich umiejętności, je potem realizować, z czego niewątpliwie przynosi im to satysfakcję.
Przez ostatnie 9 lat więźniowie naprawili blisko 2000 książek.